Witam bardzo serdecznie. Moim dzisiejszym gościem jest Przemek Kossakowski, gość czterdziestej drugiej edycji Radzyńskich Spotkań z Podróżnikami. Witam cię, Przemku, bardzo.
Witam, dzień dobry. Dobry wieczór właściwie.
Czym tkwi fenomen Przemka Kossakowskiego? Pytam się o to, bo tak jak cię obserwuję, na twoje spotkanie przychodzi mnóstwo osób, no i tutaj w Radzyniu między innymi tego doświadczyliśmy.
O proszę, nie zadawaj mi takich pytań. Ja nie mam pojęcia. Trudno być sędzią we własnej sprawie. Ja nie, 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 nie odpowiem ci na to pytanie.
To, to ja ci y, może podpowiem.
Znaczy jest mi bardzo miłe. No frekwencja, na przykład to, co dzisiaj było w Radzyniu, to było dla mnie fantastyczne doświadczenie. To nie jest tak, że ja do tego przywykłem i... Bo owszem, przychodzą ludzie na spotkania ze mną. To nie jest tak, że ja podchodzę do tego beznamiętnie, kolejne spotkanie, e, odbębnię sw- swoje i pojedę do domu. Dzisiaj była świetna atmosfera i to zresztą chyba było widać, jak się odpaliłem. E, wiem, że trochę za długo gadałem, ale nie potrafię się powstrzymać czasem. Przepraszam.
To ja ci odpowiem, w czym tkwi fenomen.
Mhm.
E, ludzie przychodzą, bo widzą w ciebie, w tobie swojego człowieka, że nie jesteś takim celebrytą. Zgodzisz się z tym?
Bardzo mi miło. Bardzo bym chciał, żeby tak było. Jeżeli uważasz, że tak jest, to ja to biorę za dobrą monetę.
Dobrze. Byłeś nauczycielem plastyki, wyprowadziłeś się na wieś, w ogóle marzyłeś o malarstwie. Co z tych marzeń zostało?
No niestety, mm, mówię to z autentyczną, gorzką taką emocją i z przykrością. Niewiele zostało. Nie maluję teraz, nie rysuję. Nie dlatego, że nie chcę. Uważam, że jeżeli mamy taką umiejętność gdzieś artystyczną, powinniśmy ją, ją pielęgnować tak, jak pielęgnujemy swoje życie duchowe. A niestety nie pielęgnuję tego, bo po prostu nie mam, nie mam czasu. Nie mam czasu. Najpierw nie miałem czasu dlatego, że byłem częścią telewizji, a teraz nie mam czasu dlatego, że no z jednej strony staram się udoskonalić to miejsce, które stworzyłem dla osób z niepełnosprawnością, czyli Arterytorium, a z drugiej strony no, to, to zajmuje mi połowę czasu, a drugą połowę e, jeżdżę i mam takie spotkanie jak dzisiaj w Radzyniu właśnie między innymi, więc po prostu nie mam na to czasu, jest bardzo boleję nad tym.
To jeszcze do Arterytorium wrócimy, ale ja uważam, że jednak coś pozostało po tym twoim malarstwie, chociażby e, twój autoportret, który znalazł się na twojej ostatniej książce.
No tak.
W ogóle mm, ta książka jest bardzo osobista. Jak, jak ty myślisz?
Ona to jest, no to jest, znaczy chciałem powiedzieć, że to najbardziej <laughs> moja osobista książka, ale raptem napisałem ich dwie, więc nie ma wielkiego wyboru. Natomiast ona rzeczywiście jest bardzo osobista, ponieważ ona opowiada o świecie, w którym ja byłem, zanim zacząłem być osobą znaną, popularną, zanim stałem się celebrytą, czyli to jest świat ludzi, którzy jeżdżą do prac rolniczych, żeby zarobić na utrzymanie. Ja tak jeździłem, jeździłem do, do pracy na budowie. Spotykałem w życiu, tak jak każdy z nas, spotykałem wielu fascynujących ludzi i słuchałem ich historii albo byłem częścią ich historii, no i postanowiłem, że to opiszę i tak powstała ta książka.
No właśnie, bo jak się czyta tą książkę, to, to to jest takie nieprawdopodobne. Na ile te historie są prawdziwe?
Jak ja ci dziękuję za to pytanie, ponieważ właśnie myślę ostatnio, żeby napisać i opublikować coś, co będzie odpowiadało na to pytanie, bo to jest oczywiste, to są moje wspomnienia. Wspomnienia polegają na tym, że kiedy już umie- umieszczają się w naszej głowie, to zaczynają żyć własnym życiem. Niektóre z historii, które opisałem w tej książce, mają, mają dekady całe i ja czasem zastanawiam się, ile z tego, co ja pamiętam, jest naprawdę, a ile to jest coś, co mój umysł dołożył od siebie. Mogę powiedzieć, że wszystkie te sytuacje, które opisałem w książce, się wydarzyły. Natomiast na ile ja wiernie je opisałem, no co do niektórych nie mogę powiedzieć, bo, by, bo wydarzyły się zbyt dawno. Inne znowu historie usłyszałem od, od kogoś, także w jakiś sposób, w jakimś sensie je wymyśliłem, e, starając się je jakoś opisać. Natomiast jeżeli chodzi o te wszystkie sytuacje w tej książce, w której ja jestem pierwszą osobą, ja jestem narratorem, e, w ten sposób można e, złapać, że to jest historia, która przydarzyła się mi. No to jeżeli chodzi o to, no to jest, to są sytuacje, które się wydarzyły. Natomiast na ile ja je wiernie opisałem, no to chyba się tego nigdy nie dowiemy.
A która z nich jest ci najbardziej bliska? Bo przyznam się, mnie uwiodła ta o wynajęciu domku na wsi razem z babcią, która, której rodzina zastrzegła sobie, że po śmierci przez trzy dni będzie wystawiona w jednym z pokoi.
Tak, pokój babci. No to było niesamowite. To jest historia, która zdarzyła się, ja ją pamię- jest dosyć stosunkowo świeża, ponieważ wydarzyła się chyba pięć lat temu mniej więcej. Ja wtedy mm, byłem w takim etapie życia, że chciałem wyjechać z Warszawy i zamieszkać na wsi i na Podlasiu szukałem jakiegoś miejsca swojego. I to było, no i szukałem kilka domów, y, rozmawiałem z ludźmi, którzy byli skłonni wynająć i, i, i zapis jednej z tych rozmów i tego spotkania jest, jest w tej książce. Jest to, lubię również ją, chociaż bardzo też lubię inną historię, która jest tu opisana i która również wydarzyła się na Podlasiu i mówię tutaj o naszych chłopcach, czyli jest to opowieść starszej pani, u której spędziłem noc, gdyż miała agroturystykę i ta staruszka opowiedziała mi to historię kiedyś, jak, jak jej sąsiadka, no może nie do końca została napadnięta, ale była zagrożona napadem, no i zadzwoniła po Straż Graniczną i jak chłopaki ze Straży Granicznej ogarnęli bardzo szybko i bardzo mocno temat człowieka, który jej groził. Bardzo ją lubię.
Jest to historia w gruncie rzeczy, która opisuje samosąd, ale tak naprawdę wszyscy ludzie, którzy ją czytali, trzymają kciuki i za, i za panie, które tam występują, i za chłopaków ze Straży Granicznej.
Wróćmy do początku twojej kariery telewizyjnej. Jak to się stało, że artysta, malarz zarejestrowany w Urzędzie Pracy, nie mający nigdy nic wspólnego z mediami, dostaje propozycję prowadzenia autorskiego programu?
No to było, a to dużo by opowiadać. Ja trzeba, ja o tym opowiadam, natomiast to się chyba nie przebiło do takiej e, ogólnej świadomości, że ja na początku byłem zatrudniony w telewizji na jeden miesiąc jako dokumentalista. I tak jak zwróciłeś uwagę, ponieważ nie brałem nigdy e, udziału w żadnych pracach związanych z telewizją, to wszystko, co zrobiłem, zrobiłem na opak i było to na tyle dziwne i świeże i nowe, że zaproponowano mi prowadzenie programu telewizyjnego i to był program, który ja zaproponowałem, jego ogólną tematykę, czyli temat dotyczący magii ludowej i tradycyjnych metod leczenia. I tu bym chciał, mówię o tym też z tego powodu, że chciałem się na moment zatrzymać, ponieważ jest to coś, co jest chyba tutaj bliskie, ponieważ początkiem tego wszystkiego było opowieść, którą usłyszałem od mojego szwagra wiele, wiele lat temu, bardzo, bardzo dawno, o tym, że e, gdzieś na wschodzie mieszka kobieta, która jest ortopedą e, i mówi się na nią Serwinka.
No, my w Radzyniu wszyscy wiemy, o kogo chodzi i w okolicy.
Chyba wszyscy wiedzą, więc ta opowieść została we mnie. Szwagier opowiadał, jak to było ze swoim znajomym, kiedy byli młodzi i miał chłopak coś z barkiem, jak ona go nastawiała. Opisał mi tą całą rzeczywistość, rzeczywistość, tą całą przestrzeń i to mi jakoś tak utknęło w głowie, że, był, że tkwiło to we mnie do momentu, w którym wziąłem udział w burzy mózgów w telewizji, która miała e, za zadanie wykreować nowe pomysły na programy. I przypomniała mi się ta opowieść. Powiedziałem, hej, słuchajcie, a może byśmy zrobili program o medycynie niekonwencjonalnej, magii ludowej, takich starych metodach. A, a, a w odpowiedzi usłyszałem, całkiem niezły pomysł, chciałbyś zostać dokumentalistą? I zostałem dokumentalistą, a potem zostałem prowadzącym program telewizyjny. I powiem ci, że e, kilka lat później, kiedy już byłem celebrytą, kiedy byłem znany, kupiłem bombonierki i pojechałem do Tarła. Pojechałem do Serwinki e, i wprosiłem się tam do niej, tylko po to, żeby jej podziękować. Ja zdawałem sobie sprawę, że ona w ogóle nie jest świadoma tego, że w jakimś sensie zaważyła o moim losie. E, I co też znamienne, ona nie wiedziała, kim jestem. E, Wszyscy ludzie tam przed domkiem wiedzieli, kim jestem, ale ona nie. To było też wzruszające, więc e, poszedłem tam tylko po to, żeby dać ją tę bombonier- bombonierkę i podziękować, że jestem człowiekiem, którego ona nie zna, ale któremu w jakimś sensie w bardzo dobry sposób odmieniła życie. Podziękowałem, pocałowałem ją rękę, wyszedłem.
No i myślę, że kiedyś, kiedyś jeszcze do Tarła pojadę.
Dostałeś się to, do telewizji i okazało się, że nie ma problemu, żeby się wykąpał w krwi zwierzęcej, albo żeby ktoś ci rozpalił ognisko na głowie, albo przeżyć symulację porodu. Zawsze miałeś w sobie potrzebę przekraczania granic?
No właśnie, to było i tak i nie, ponieważ e, ja byłem dosyć... Zanim zacząłem pracować w telewizji, byłem e, raczej chyba takim spokojnym człowiekiem. Mówię też o tym, że często spotykają mnie ludzie, y, moi znajomi ze starych czasów, z czasów młodości, mówią: stary, co się z tobą stało, byłeś zawsze taki spokojny. I w istocie ja mam w sobie też bardzo duży spokój, dlatego też regularnie uciekam gdzieś za miasto, tak jak teraz przecież mieszkam e, w dosyć dużej izolacji e, na, na, na Zamojszczyźnie w tej chwili e, i jest mi tam bardzo dobrze i nie zamierzam wracać do miasta na pewno. Więc te, ta część, która powoduje, że stronie czasem zamykam się gdzieś i wybieram samotność, jest we mnie cały czas, funkcjonuje ten spokojny człowiek, ale mam też w sobie a, no, no jakiś rodzaj, no powiedzmy szczerze, chyba jakiś rodzaj szaleństwa i, i to się tak wymienia, że czasem mogę się zamknąć i siedzieć w ciszy przez całe tygodnie, ale potem potrafię pojechać gdzieś, gdzie jest totalny zgiełk, wrzawa, różne dziwne rzeczy się dzieją i też tam normalnie swobodnie funkcjonować i też się z tym, z tego cieszyć, bo cieszę się i z ciszy, i ze zgiełku.
I później zacząłeś prowadzić programy podróżnicze. Co się w tobie zmieniło, że, że zacząłeś właśnie prowadzić te programy?
To znaczy we mnie zmieniło się to, że to znaczy zacząłem prowadzić dlatego, że mi to zaproponowano i jakby dobrze w tym obszarze funkcjonowałem. Natomiast no to było dla mnie nieprawdopodobne doświadczenie, które w bardzo dużym stopniu mnie zmieniło, ponieważ kontakt ze starymi kulturami, ze starymi społecznościami, z takim światem, który odchodzi już trochę, był dla mnie kapitalny, ponieważ ci ludzie wielu rzeczy nauczyli mnie o świecie, o, o mnie samym. E, nauczyli mnie przede wszystkim zadawać pytania, bardzo dobrze słuchać, a przede wszystkim e, nie oceniać ludzi, o których nie ma się pojęcia. Bardzo często miałem gorzkie lekcje właśnie, kiedy, kiedy pojawiałem się gdzieś i miałem jakieś wyobrażenia na przykład jakiegoś skrawka świata, potem przyjeżdżałem, to mi okazało się, że to jest inne, inne niż sobie wyobraziłem i miałem jakiś żal do tych ludzi, do świata, że nie wygląda tak, jak sobie życzę. No i oni pokazywali mi, że takie myślenie, typowe myślenie Europejczyka jest myśleniem człowieka, który jest przepełniony poczuciem wyższości. Że tak naprawdę, jeżeli chcemy być uczciwymi ludźmi, to jeżeli jedziemy gdzieś daleko i znajdujemy się w innej kulturze, powinniśmy brać to, co dostajemy tam i nie wymagać więcej.
W Radzyniu opowiedziałeś nam o kulisach, swoich doświadczeniach z programu Down the Road. Jak to się stało, że stanąłeś na czele grupy osób, dorosłych osób z zespołem Downa i, i wyjechałeś z nimi w świat?
No to, to zaczęło się od tego, że zaproponowano mi taki format, a ja uznałem, że jest to na tyle nadzwyczajne i na tyle świeże, że warto w to wejść, ponieważ będzie to nadzwyczajny program telewizyjny. I na początku tak o tym myślałem, że będzie to program telewizyjny, świetny, wyjątkowy, inny.
Natomiast nie miałem wtedy pojęcia, kiedy się na to zgadzałem, że tak naprawdę to wcale nie jest program telewizyjny, tylko po pierwsze jest to coś, co stanie się zjawiskiem społecznym, a po drugie stanie się to impulsem, który zupełnie zmieni moje życie. Więc ja, jak wiesz, o czym wspominaliśmy, z jednej strony w tej chwili jestem, można powiedzieć, praktykującym terapeutą, art terapeutą. W tej chwili zaczynam ostatni semestr studiów na Akademii Pedagogiki Specjalnej w Warszawie, po której będę no już dyplomowanym terapeutą i już zupełnie oficjalnie będę mógł się tak przedstawić. Jestem też właścicielem przyjaznego miejsca dla osób z niepełnosprawnościami e, intelektualnymi. Wsiąkłem w to zupełnie. To jest ten To, co na początku wydawało mi się fantastycznym, nadzwyczajnym, ale niemniej jednak tylko programem telewizyjnym, okazało się nieprawdopodobną siłą, która zupełnie zmieniła moje życie.
To może jakbyś powiedział jeszcze trochę na temat tego arterytorium, które prowadzisz.
Mhm. No to jest tak, że kupiłem wielki dom, o wiele większy niż potrzebuję. Eee, I mówię o tym, ponieważ ostatnio musiałem pelet tam kupić. <laughs> Wiadomo, co się teraz w tej chwili dzieje.
W dzisiejszych czasach ma to znaczenie?
Tak, to jest hazard. Eee, I jest to miejsce... Ja siłą rzeczy formalnie można powiedzieć, że jest to ośrodek, natomiast ja unikam takiego sformułowania, wolę sformułowanie e, przyjazny dom dla osób z niepełnosprawnościami intelektualnymi, e, ale czasem trzeba nazwać to ośrodkiem, żeby ludzie też zrozumieli, o co w tym wszystkim chodzi. Więc jest to miejsce, do którego przyjeżdżają, bo jest to e, miejsce turnusowe i tam e, cyklicznie co pewien czas odbywają się turnusy, gdzie osoby z niepełnosprawnościami intelektualnymi e, biorą udział w działaniach terapeutycznych oparte, o, opartych o sztukę, czyli mamy tam plastykoterapię, teatroterapię, muzykoterapię. E, oczywiście to nie jest tak, że ja to wszystko robię, ja tam jestem odpowiedzialny za wycinek e, e, związany z plastykoterapią, natomiast no, e, zajmują się tym, e, o, o, oprócz mnie są tam o wiele lepsi e, fachowcy i tak naprawdę oni stanowią o charakterze tego miejsca. E, I, no i tak to jest. No, jesteśmy w tej chwili po pierwszym sezonie, no bo od czerwca do sierpnia cały czas to, to miejsce funkcjonowało. Teraz musimy zrobić kilka tam poprawek, bo w, w trakcie tych turnusów okazały się rzeczy, które powinniśmy jeszcze zrobić, żeby, to, żeby udoskonalić to miejsce. Czyli ono funkcjonuje, natomiast pracujemy nad tym, żeby je udoskonalić, więc teraz czeka mnie remont jednej kondygnacji, ale robimy to wszystko po to, żeby było lepiej.
Wróćmy jeszcze do zespołu w trasie. Jak myślisz, ten program nauczył czegoś Polaków?
Myślę, że tak. Myślę, że tak. Myślę, że ten program przede wszystkim Polaków otworzył. Pozbył, pozbyli się dzięki temu pewnego rodzaju... To jest takie zjawisko, które się nazywa lękiem społecznym, czyli że ludzie boją się nieznanego. Każdy to zna, to jest zupełnie naturalne. Nikogo nie winię za to, że, że, że ma pewne obawy, kiedy styka się z czymś, czego nie, nie jest w stanie zrozumieć. Więc ludzie nie znali Nie wiedzieli, kim są ludzie z zespołem Downa, obawiali się ich, ponieważ nie wiedzieli, jakie zachowania, jakich zachowań mogą się spodziewać, a przez Down the Road zobaczyli, że to są ludzie, którzy są radosnymi, otwartymi, uczciwymi, po prostu dobrymi ludźmi, których warto zauważyć i którymi warto, z którymi warto się zaprzyjaźnić. I to wywołało taki efekt, że bardzo często rodzice, szczególnie rodzice z zespołem Downa, mówią mi o tym, że, że, że mają wrażenie, że zalała ich fala uśmiechów, że po tym, kiedy ten program zaczął być emitowany, pierwszy, potem drugi i trzeci sezon, że y, to właśnie rodzice osób z niepełnosprawnościami opowiadają mi o tym, co zrobił ten program, a nie, nie tak, że ja widzę i mam jakąś świadomość, opierając się na jakichś badaniach czy różnego rodzaju, e, różnego rodzaju narzędziach e, pomiaru, prawda? To oni mi mówią o tym, że e, przechodnie na ulicach uśmiechają się do ich dzieci, że zagadują do nich, że są o wiele bardziej serdeczni, że ta zmiana nastąpiła i jest fantastyczna. Mówiłem dzisiaj to w Radzyniu i powtórzę jeszcze raz, że mamy bardzo dużo pracy do wykonania, ale naprawdę nie jest źle. Naprawdę nie jest źle.
Super. Pół roku temu zerwałeś z telewizją, założyłeś Arterytorium, wydałeś drugą książkę. Czy w ten sposób rozpocząłeś nowy rozdział w swoim życiu?
No ja to tak traktuję. Tak chciałbym dla porządku powiedzieć, że ja jakby nie tyle zerwałem, ile zawiesiłem. Tak trzymam się tej nomenklatury. Natomiast faktem jest, że od siedmiu miesięcy jestem poza telewizją i prawdę mówiąc nie za specjalnie mogę powiedzieć, żebym tęsknił. <laughs> W związku z tym, no, nazwałem to zawieszeniem, więc będę się trzymał tego, nie będę mówił o zerwaniu. Zresztą mam cały czas relacje, mam kontakt z ludźmi z telewizji, ponieważ mam tam, masz, mam w tym świecie przyjaciół, z którymi chcę utrzymywać kontakty. Więc to jest, ale rzeczywiście no, nastąpiła zmiana i jakby idę w, w kierunku tej zmiany. Ja nie mam pojęcia, gdzie ta droga mnie zaprowadzi, gdzie ta fala mnie zaniesie, ale jest mi w tej chwili bardzo dobrze i realizuję się, czuję się usatysfakcjonowany. Naprawdę pierwszy raz w życiu mam taką, mam takie wrażenie, że, że jestem częścią czegoś naprawdę dobrego, w jak najbardziej ogólnym tego rozumieniu, ale też rozumieniu etycznym, moralnym. To jest naprawdę coś fantastycznego być częścią czegoś takiego.
I tak na koniec, czy w tym nowym życiu jest miejsce na podróże? Jakieś plany?
O, tak. Po pierwszym y, sezonie działania Arterytorium, po trzech miesiącach byłem w takim stanie, że byłem w stanie jedynie wsiąść do samochodu i pojechać na Bałkany. Y, włóczyłem się po, ca po całych Bałkanach, byłem w Kosowie, w Albanii, w Bośni i Hercegowinie, czyli tak poza takimi szlakami trochę się poruszałem. Fantastyczne przede wszystkim doświadczenie Kosowa. Ja tam miałem kontakt z naszym polskim kontyngentem wojskowym. Żołnierze polscy pokazali mi no, na pewno Kosowo, jakiego bym nie zobaczył, gdybym tam znalazł się bez nich. No i, i myślę o tym, żeby, żeby znajdywać, bo ja uważam, że wiesz, gdyby ode mnie to zależało, gdybym miał władzę, której w ogóle nie chcę, <laughs> ale gdybym miał, to ja bym zrobił tak, że podróżowanie jest obowiązkowe.
Naprawdę podróżowanie, ponieważ dzięki temu zyskujemy zupełnie unikalną perspektywę, w której, z którą zaczynamy patrzeć na siebie samych. To jest bardzo ważne. Więc zamierzam dbać o to i wybieram się teraz, najprawdopodobniej w marcu mi się to uda, zamierzam pojechać do Izraela, i, ale nie też jechać tak turystycznie. Oczywiście na pewno będę w Jerozolimie, to jest zupełnie oczywiste, ale zamierzam też pojechać i zobaczyć, jak wygląda życie w autonomii palestyńskiej, więc myślę o tym w ten sposób. Robię to bez jakiegoś tam specjalnie przygotowania, no ale wiem, że wszędzie można spotkać dobrych ludzi, więc te, taki jest następny plan. A potem, a jeszcze, jeszcze mam potem jeszcze, potem myślę o Azji, ale to nie wiadomo, czy znajdę na to czas.
To życzę ci, żeby te wszystkie plany się spełniły i żeby na tym twoim podróżniczym szlaku był już teraz Radzyń Podlaski.
Radzyń Podlaski jest fantastycznym miejscem. Naprawdę, chociaż widziałem je po ciemku, bo przyjechałem po zmroku, ale no, e, to będzie może wstyd, nie powinien się do tego przyznawać, ale nie widziałem, że taki pałac tu jest.
To zapraszamy cię częściej i bardzo chętnie będziemy cię gościć.
A.
Dziękuję ci za rozmowę i mam nadzieję do zobaczenia.
Bardzo dziękuję. Do, oczywiście, do zobaczenia.